Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do faryzeuszów: Żył pewien człowiek bogaty, który ubierał się w purpurę i bisior i dzień w dzień ucztował wystawnie. U bramy jego pałacu leżał żebrak pokryty wrzodami, imieniem Łazarz. Pragnął on nasycić się odpadkami ze stołu bogacza, a także psy przychodziły i lizały jego wrzody. Umarł żebrak i aniołowie zabrali go na łono Abrahama. Umarł także bogacz i został pogrzebany. Gdy cierpiąc męki w otchłani podniósł oczy, ujrzał z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie. I zawołał: Ojcze Abrahamie, ulituj się nade mną i przyślij Łazarza, aby koniec swego palca umoczył w wodzie i ochłodził mój język, bo strasznie cierpię w tym płomieniu. Lecz Abraham odrzekł: Wspomnij, synu, że za życia otrzymałeś swoje dobra, a Łazarz w podobny sposób niedolę. Teraz on tu doznaje pociechy, a ty męki cierpisz. A ponadto między nami a wami zionie ogromna przepaść, także nikt, choćby chciał, stąd do was przejść nie może, ani stamtąd nie przedostanie się do nas. Tamten rzekł: Proszę cię więc, ojcze, poślij go do domu mego ojca. Mam bowiem 5 braci. Niech ich ostrzeże, żeby i oni nie przyszli na to miejsce męki. Lecz Abraham odrzekł: Mają Mojżesza i proroków, niechże ich słuchają. Nie, ojcze Abrahamie, odrzekł tamten, lecz gdyby ktoś z umarłych poszedł do nich, to się nawrócą. Odpowiedział mu: Jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby ktoś z umarłych powstał, nie uwierzą. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jezus Chrystus, będąc bogatym, stał się dla was ubogim, aby was ubóstwem swoim ubogacić. Bogactwo i nędza. Bogacz, który bawi się każdego dnia, i Łazarz, któremu nie zostaje podany nawet łyk wody, o którym potem słyszymy w Ewangelii. Ewangelia 26 niedzieli w ciągu roku zaprasza nas do niezwykle pogłębionej refleksji. Refleksji, która w XXI wieku dla nas, dla rodziców, wychowawców, nauczycieli, dla uczniów, to pierwsze będzie główne pytanie o naszą wiarę. Przypomnijmy główne prawdy wiary, pierwszą i drugą. Pierwsze: jest jeden Bóg. Drugie: Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobro wynagradza, a za zło karze. Dzisiaj bardzo często mówimy o szczęściu, podkreślamy miłość, niesiemy miłosierdzie, okazujemy miłosierdzie i to jakby tematy wiodące i bardzo dobrze. Ale szkoda, że zapominamy o tym drugim odniesieniu, o którym dzisiaj mówi Ewangelia.
Oprócz miłosierdzia jest również Boża sprawiedliwość. Widzimy bogacza, który bawi się każdego dnia, ubiera się w bisior. Moglibyśmy dodać niezwykle skupiony na sobie. Tak zapatrzony, że nie zauważa drugiego, nie zauważa człowieka, który leży u jego bram, psy przychodzą lizać mu rany, nie otrzymuje nawet kubka wody i potem to zderzenie, kiedy obaj znajdują się u Abrahama, w domu Abrahama, czyli sytuacja, która czeka każdego człowieka. I wtedy ów bogaty człowiek mówi: pozwól ojcze Abrahamie, aby przyszedł i chociaż dał mi kubek wody, ja, któremu cierpię mękę w płomieniach. To oczywiście nie jest straszenie, to nie jest wywoływanie złych emocji czy uczuć. To jest stanięcie w pełnej prawdzie o człowieku, albowiem człowiek wychodzi od Boga, w Bogu jest i do Pana Boga zmierza. I jaką otrzymujemy odpowiedź? Między wami a nimi istnieje ogromna przepaść, zionie przepaść, której nikt nie może pokonać. Nie możemy się przedostać z jednej na drugą stronę. I tak czasami dzisiaj obserwujemy, gdy z ogromną sympatią patrzymy na papieża Franciszka i podziwiamy jego słowa. Ta ogromna przepaść, która zionie pomiędzy światem bogatych a światem ubogich. Chciałbym nam wszystkim złożyć dzisiaj najlepsze, z głębi serca płynące życzenia. Te słowa, które oddaje Ewangelia, którą odczytujemy. Macie przecież Mojżesza, macie proroków, ich słuchajcie. To znaczy nie szukajmy wymyślonego prawa. Kierujmy się słowami, które zostały przez Mojżesza spisane jako dekalog. 10 słów Pana Boga. Dekalog wszyscy znamy. Nie kombinujmy, bo przekombinujemy. Macie proroków, czyli ten głos, który mówi mi jako ukierunkowanie na Pana Boga. Prorok to nie tylko ten, który przewiduje przyszłość. Prorok to ten, który prowadzi mnie do kontaktu z Panem Bogiem. A co prowadzi mnie i ciebie do kontaktu z Panem Bogiem? Nasze sumienie. To wewnętrzne, najintymniejsze sanktuarium, w którym głos Boga rozbrzmiewa. I chciałbym nam wszystkim życzyć, aby ten głos w nas rozbrzmiewał, byśmy otwierali ucho na ten głos i za tym głosem podążali. Obyśmy zawsze mogli spotykać się w domu Abrahama, w domu radości i w domu szczęścia. Wszystkiego dobrego i już teraz zapraszam na kolejne wydanie w przyszłym tygodniu. Zmienimy scenerię i będziemy zwiedzać poszczególne miejsca, myślę, że ciekawe i piękne naszej nadmorskiej ziemi. Szczęść Boże!